Nie wiem, czy jest widać. Minus dziesięć, siemano, w kolejnym odcinku. Dzisiaj u nas było minus dwanaście, ale już jest minus dziesięć. Ja co prawda wybieram się teraz do miasta, ale jest okazja, żeby sprawdzić teraz odpalanie i zobaczymy, jak będzie to chodzić. Eee, traktor stoi, nie wiem, dwa dni. Jak widzicie, jeszcze w ogóle nie otwierany. Zobaczcie, dopiero teraz jak dotknę, jest widać, że jest otwierany, nie? Także wszystko zaszronione. Zobaczcie, wszędzie jest szron. O, ciach. Ciach, teraz zobaczymy. I podejmijcie to wyzwanie. Czyli to nie jest moje wyzwanie, bo to nie jest mój ciągnik, także... O kurde. Ale i tak. Piękna sprawa. Znaczy od razu paruje, nie? A jeszcze przed chwilą był szrony. Także rewelacja. Nie wiem, co tu jest w tym ciągniku, czy to paliwo jakieś ekstra super, czy... Ale to jest chyba najlepiej paląca sześćdziesiątka w Polsce. Normalnie pozazdrościć. Jest pięknie. A jeszcze zobaczę, jak będzie fest mróz, to spróbuję jeszcze swoją odpalić, a moja to zobaczymy. Właśnie wróciłem z miasta i trafiła mi się fajna rzecz, bo właśnie kurier przyjechał. To są te dwa stare koła i najważniejsza paczka to jest ta, a na razie najdroższa. Także zobaczymy, co tutaj przyszło. Także niebawem Fendt rusza. Kurde, kupę kasy wydane, kolejne. Ale mam nadzieję, że się opłacało. Czekajcie, wyjmę to. I tym razem ogólnie wam powiem, że w miarę okej, bo tylko dwa i pół tysiąca wydałem. Czy co to jest praktycznie nówka? Ja pierdzielę. Czy to jest nówka praktycznie? R sto pięćdziesiąt dwa. <laughs> Wiecie, co to oznacza? Że projekt Fendt wraca do gry. Za dwa i pół tysiąca te dwa koła. I one są dosłownie nuwencje.
Tutaj jest tylko taki delikatny obłok, ale to jest to do wyczyszczenia. Tu widzę, że to idzie zdrapać paznokciem ten obłok. Nowe łożyska są. Jest pięknie, jest już zajebiście. Ja! Dobrze, tak, że no ułamek ceny nowego, a ja wam powiem, cieszy jak cholera. Teraz tak, tutaj trzy paczki. Ogólnie się tylko tej spodziewałem. To jest od, jak kojarzycie, Pawła Płazik z kanału. E, oni handlują sokami i takimi różnymi rzeczami. E, do mnie zadzwonił: cześć Kazik, słuchaj, słyszałem, że szukasz koła do pługa. Ja mówię, no szukam, nie? On mówi, to ci podeślę wtedy, bo u mnie leży i ten, żeby ci tylko służyło. Ja mówię, no kurde, nie musisz. No ale naprawdę bardzo miło z jego strony, także otwieramy te tu paczki, bo to wiedziałem, że jest, ale te dwóch pozostałych to nie wiem co. Także kurde, no nie wiem. Także bierzemy się za otwieranie w tej pięknej scenerii. Jest ogólnie, właśnie przyjechałem z miasta, to jest minus siedem i pół, ale jest do słońca dosłownie czuć tą energię, że już jest tak ogólnie fajnie się robi. Ale zajebiaszy to koło. I ogólnie tamto koło, co mam, to nie wiem, czy czasem nie zmienię na to, bo to jest takie fajniejsze, ale zapakowane. Widać, że znają się na robocie. Kurde. O kurde. Czekajcie. Otwieramy. Ale koło. Kurde. To jest jakieś łożyskowane koło z obu stron? Uff, ale zajebiste. Kurde, jakieś takie naprawdę mocne, także to wiedziałem, bo mi wysłał zdjęcie tego. Tego. To nie wiem, czy to jest ramię do tego koła, czy co? Nie mam pojęcia. Także zaraz wszystko się wyjaśni. O. Dobra. O, już się ubrudziłem fajnie. Świeże spodnie z prania, a już je wybrudziłem. Tu jest jakaś śruba wystaje. O. No, dawaj. O kurde, matrioszka. A, krój. Krój do pługa.
No kurde. Elegancki krój. No kurde, może się przydać. Także jest zajebiście. Ale ta paczka, nie wiem co tu wysłał, ale podejrzewam to, czym cała Polska ostatnio się e, bardzo jara. Czyli obstawiam, że to są jakieś soki. <laughs> Łazik sad. Powiem, Paweł, tyle, nie? Bardzo dziękuję. I będziemy degustować sok. Jabłko mięta, jabłko marchew. O kurde, ale takiego prezentu się nie spodziewałem. I to, bo ogólnie się Paweł, pytałem Pawła. Ja mówię, Paweł, za to koło, i ja mówię, ile chcesz, bo ja mówię, wysyłka i w ogóle wszystko. A on do mnie takim tekstem. Będę w pobliżu, to liczę na dobrą kawę. A uwierzcie mi, że mam naprawdę bardzo dobrą kawę, bo sąsiad ma tutaj kawiarnię u nas tu w Sulęczynie, na której serdecznie zapraszam. I ogólnie niedawno zakupiliśmy sobie ekspres do kawy i razem z ekspresem tam żona kupiła kawę, jakaś tam e, markowa kawa i miała być niby super, ale ona była taka, taki kwaśny posmak miała, a teraz właśnie od tego sąsiada wzięliśmy od takiej e, palarni, takiej manufaktury bardziej. To jest kawa. Jezus, ja jestem uzależniony od kawy. Ja potrafię tą kawę pić więcej tej kawy niż wody, także Paweł, kawa będzie, pyszna kawa. No i myślę, że nie tylko kawa, bo taki prezent to... No kurde. Części, soki, części. Ja! Normalnie piękny dzień, piękne słońce, mróz. Uwielbiam taką pogodę. Także jadę dalej działać. Nie wiem, chyba dalsza część odcinka będzie pewnie jutro. Sobie przepalimy jeszcze ciągnik, taki odcinek na luzie, bo już jest dużo minut. I coś do tego jeszcze dokleimy, bo nic konkretnego w tym odcinku nie będzie. To taki bardziej dla odstresowania i przede wszystkim, o, Fendta może. Zobaczymy, co u Fendta. Trochę posprzątamy tam. Przygotujemy go do składania, bo te koła to jest święty graal jak dla mnie. Mm. Mm. Pięknie. Dobra, można składać. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem, także zapomniałem gwintownika i e, bo lekko trzeba tutaj gwint poprawić. Jest to celowy gwint. E, i zostawiłem to w drugim samochodzie. A dzisiaj jeszcze tutaj zrobię te dwa mocowania tutaj. I to będzie na tyle dzisiaj. Jeszcze sobie to odkręcimy. Tu ogólnie jest e, prosto przewiercone do komory korbowej. I nie wiem, jak to uszczelnić, czy tutaj zrobię na szpilki, ale chyba zrobię to na szpilki, żeby e, są takie fajne szpilki z od góry na imbus. E, w Bytowie fajnym sklepie po włoskim są takie fajne szpilki, że normalnie się one są, e, mają łeb na Torx albo na imbus.
I do miejsca takiego, do tak zwanego mięska, by dokręcił, żeby ten stożek tam trochę to uszczelnił, wtedy na krętkę od drugiej strony i powinno być wszystko wtedy ok. A teraz w tym tu bałaganie. A wiem, co zrobię z tym kluczem już. Yy, bo już rozglądałem się za e, obudowami. Obudowa jakaś sto siedemdziesiąt złotych. Wymienię obudowę, ale już tego nowszego typu, już z tym amortyzatorem tego gniazda, gdzie to już będzie ten problem wyeliminowany, nie? I będzie to w końcu normalnie działać. O, a to będzie coś takiego. Kurczę. No, jest git, nie? Tylko że tutaj ta podstawa pod e, rozrusznik, e, czyli pod alternator, taka trochę duża. A czekajcie, alternator jest tu? Czy może by prądnicę tu na chwilę założył? Tu jest alternator. I nie wiem, czy ten alternator tu wyda, bo chciałbym mieć założonego. Kółko by trzeba zmienić. Kółko zmienię. Alternator się założy tak, by było ładowanie, nie? Bez ładowania trochę lipa. Tylko nie wiem, jak tutaj rozwiązać kwestię napinacza. On powinien być inny typ. Teraz by się przydał ten alternator, co go wysłałem tam jednemu widzowi. Albo po prostu zrobię to tak, że tu będzie e, ta śruba. O, tak. I ciach. Czekajcie, ubiorę kamerę na głowę i zaraz to ogarniemy, bo nie da mi to spokoju. O, ciach. Dzisiaj nawet ognia nie robię, bo jestem dosłownie tutaj na chwilę, bo już zaraz idę na warsztat i będę tam działał. Tam mamy skrzynię. Dzisiaj jest temat skrzynia Hexashift do złożenia, któraś z kolei. Ogólnie niby fajne skrzynie, ale ja tam ich zbytnio tak nie toleruję. Jak dla mnie mogła być to trochę bardziej udana konstrukcja. Albo tak to można też wyregulować, że o, tu ciach i na szpilce tak to odsunąć i wtedy tutaj dać napinacz prosto. I tak to się zrobi. O, będzie super. Cześć, tylko teraz jeszcze szpilka dziesiątka. Tylko teraz szpilka dziesiątka. Takiej długiej chyba nie będę miał. Ogólnie kiedyś kupowałem takie różne. O, tu jest jakaś dziesiątka, ale ta jest za krótka. Ja kupowałem takie długie śruby dziesiątki, ale one chyba już wyszły z użycia. O, jest napinacz. Napinacz będzie tutaj idealny. O, tu. I on będzie do tego miejsca tu przykręcony. Tylko teraz jeszcze szpilka. A najlepszy byłby pełny gwint, bo te nakrętki się nakręci i będzie ok, nie? Także chyba nie w tym odcinku. Muszę dokupić nową szpilę dziesiątkę, bo jeszcze pójdę do drugiego garażu zobaczyć, bo tu już chyba mi wszystkie wyszły. Tutaj coś jest. Tutaj nic nie ma, to są e, calówki, wszystko. Albo jeszcze mam różne szpilki od głowicy, różnych głowic. To może tam by było coś.
O, tu jest jakaś szpila. To jest Toyota. Eee, tutaj nie będzie. Części do siewnika już doszły, także siewnik też jest do złożenia, ale z racji niekorzystnych warunków to na razie go nie będę składał. Mam go w tym nieogrzewanym garażu i będzie to później składane, jak będzie trochę inna aura. Muszę się wyrobić do pewnie do tak, żeby go tam w zimowych miesiącach skończyć, bo już jest potencjalny klient, także yy, trzeba go skończyć, żeby po prostu on już, już służył drugiemu właścicielowi, nie? Dobra, ja tutaj coś wykombinuję i za chwilę do was wracam. No i parę minut później, może z godzinę, mamy już mocowania gotowe górne. Jeszcze zostały dolne, ale wam powiem, chciałem tylko tu na chwilę przyjechać, bo nie mam więcej czasu. I powiem wam, że dzisiaj więcej nie da rady zrobić. Próbowałem przymierzyć ten alternator, tylko powiem wam tak, zmieniłem tu kółko na sześćdziesiątkowe. Tu mam jedno kółko po trzydziestkę, czekajcie, to co zdjąłem to było po trzydziestkę i tu jest po trzydziestkę to wąskie kółko. E, ale szkoda mi tego trochę alternatora tutaj, bo e, musiałbym dużo tu przerabiać, a wiem, że pojadę w mój ulubiony market i tam dostanę kółko takie, kółko, alternator taki, który będzie tu idealnie pasował z odwrotnym mocowaniem, że nie tu z tej strony, tylko te mocowania będą z tej strony, gdzie będzie to idealnie leżało, bo są alternatory z różnych stron montowane do samochodów i właśnie będę musiał taki zdobyć alternator, żeby pasował mi fajnie. A tutaj właśnie wykombinowałem tak, bo trzeba tutaj było odsadzić tutaj ten właśnie element i nie wiem, czy teraz, czy tutaj dorobić taką fajną kostkę, czy takie dwa dystanse dorobić. Kostka by estetycznie wyglądała, nie? Ale właśnie tak to wygląda i pasuje to wszystko zajebiaszcze. Coraz bardziej mi się ta cała konstrukcja podoba, tylko teraz jeszcze dolne mocowania tutaj z tych blach i tutaj temat będzie już y, totalnie zamknięty, ale jest tak zimno, że palę normalnie papierosy bez papierosów, nie? Jeszcze zobaczymy test odpalania siątki, ale ciekawe, czy ona w ogóle zakręci, bo jest y, niezły mróz. Migomat póki co się sprawuje ok, nie odwala fizi mizi. Y, co teraz muszę stąd wziąć? No to by było na tyle teraz. Jeszcze odpalimy. Jeszcze tą sześćdziesiątkę i kurde, nie mogę powstrzymać się od radości przez te koła do Fendta, nie? Fajnie. Także niebawem seria e, będzie z Fendtem i bardzo mnie to cieszy, że będzie już e, Będzie ten ciągnik złożony w kawałek, bo trochę mnie martwi to, że non stop te części, wiecie, z miejsca na miejsce są przekładane, a nic nie ruszone, nie? Także będzie git. Będzie git już tak idzie wiosna ku lepszemu, będzie wszystko naprawdę będzie gites. Teraz dobra, idziemy palić siątkę, sprawdzimy ile stopni, ale osiem jest na pewno. osiem jest, czuć to, czuć ostro. Także ja tu więcej nie przedłużam, idziemy palić. Co tu teraz? Wzrosła temperatura albo ten termometr w ciula wali? Jest minus sześć. A patrzyłem godzinę temu, to było minus osiem. Także myślałem, że jest naprawdę już bardziej grubo, ale jest ogólnie mroźnie. Także zobaczymy. Ostatnio był palony jak wtedy. O, damy daweczkę. Jest na luzie. Zobaczcie. Wszystko pomrożone, nie? O! O! Kurde, tylko żeby... A, to jest B P, patrz. Czekajcie. Teraz jeszcze raz. Także chyba nie jest aż tak źle. Gorzej robili, a brawo bili. Także takim akcentem kończymy ten odcinek. Ciątka niech trochę sobie pochodzi. Chyba będzie trzeba raz podłączyć prostownik. Tak by sobie trochę pochodziła, nie? I ją... Teraz ten będzie złożony. Będzie taki bardziej mobilny. To na dniach sześćdziesiątka ląduje do Fendta. Niech odpoczywają sobie pod dachem, bo tak jak mówiliście, no szkoda tego, jak to stoi tak pod dachem, bo znaczy pod, pod chmurą, bo wszędzie śnieg, to wszędzie niszczy się przecież, nie? Ale no co zrobić, fajnie byłoby mieć. A na tą chwilę to wszystko, dziękuję wam, trzymajcie się, do następnego, cześć!